Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku na kanale i dzisiaj słuchajcie, beauty odcinek, dokładnie sprzątanie toaletki. I to jest seria, która się przewija od lat, ogólnie moja toaletka z organizacją, sprzątanie, które w miarę regularnie tutaj na kanale się pojawiało. Ostatnie było 2 lata temu, więc najwyższy czas tak naprawdę coś tutaj zrobić, tym bardziej, że moja kolekcja diametralnie zmieniła się, a właściwie może używane przeze mnie kosmetyki zmieniły się już na przestrzeni ostatnich lat i ja teraz sięgam po dosłownie minimum tego, co miałam, tego, co używałam. I tak naprawdę, jeśli jesteście tutaj od lat, a trochę tych lat <laughs> nagrywam na YouTubie, no to mogliście zobaczyć różne wersje i zaczęło się od tego, że miałam taką najprostszą toaletkę z wysuwaną szufladą z Ikei i komodę obok, później doszła kolejna i jakieś były różne wariacje i tak naprawdę tych kosmetyków zawsze miałam całą masę. To się wiązało z moją pracą oraz po prostu z filmami beauty, na których się opierałam kiedyś tylko i wyłącznie, więc faktycznie mnóstwo kosmetyków do mnie docierało z różnych marek, oprócz oczywiście całej masy, którą sama kupowałam, ponieważ miałam ogromną zajawkę na testowanie nowych kosmetyków, robiłam mnóstwo recenzji, chat make-upów. To już się zmieniło ze względu na to, że ta kategoria już się tutaj zbytnio nie ogląda i w sumie teraz bardziej będę dążyła do tych krótkich filmików, zarówno na Instagramie, jak i tutaj w shortsach. I dzisiaj ograniczamy kolekcję do minimum, ponieważ dalej tych kosmetyków mam mnóstwo, ale dużo rzeczy jest dawno po terminie, już dawno nie powinnam ich używać, więc no robimy konkretne porządki. Zrobiłam już częściowo porządek w mojej toaletce, która jest teraz drewnianym biurkiem, które stoi tutaj w sypialni. Tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak było przed i po. Nagrałam to po prostu oddzielnie na rolkę, że ze względu na to, że teraz po prostu codziennie coś wrzucam na Insta, więc to była dzisiejsza publikacja. Tak naprawdę w tej toaletce w tym momencie były rzeczy, których albo używam regularnie, czy używałam na przestrzeni ostatnich powiedzmy 3 miesięcy, albo rzeczy, które chciałam przetestować, więc jeszcze jest tutaj trochę nowości, ale reszta rzeczy jest w dwóch białych komodach Alex, które na pewno kojarzycie. No i tam zrobimy porządek i całe te dwie komody, słuchajcie, zmieścimy tutaj w szafie, obok. Nie widzicie tej szafy, ale dodałam tutaj jedną szufladę górną na kosmetyki, więc tutaj wsadzimy wszystkie pozostałe. Mam tutaj dużo organizerów z Action, część już jest w tej szufladzie, o której wspomniałam, i sobie wszystko poorganizujemy. Oczywiście jakby te dwie szuflady totalnie wystarczyły na moje potrzeby, <laughs> jeśli chodzi o makijaż, ale dalej nie chcę się ograniczać, dalej chcę jakieś tworzyć fajne treści dla Was, więc trochę tych kosmetyków chcę sobie zostawić, wszystko co jeszcze jest zdatne do użytku oczywiście, więc po prostu zorganizujemy to sobie wszystko w jednej szufladzie. Z dwóch komód do jednej szuflady. W ten sposób będziecie widzieć większość tej szuflady. Jeśli chodzi o te organizery, one sprawiają, że wszystko będzie w odpowiednim miejscu, zabierają tak naprawdę trochę przestrzeni, ponieważ byłam w stanie tutaj dużo więcej pomieścić, wkładając po prostu, ale Wtedy po prostu panuje chaos, <laughs> więc wolałam to wszystko tak przeorganizować. No i co, tutaj mamy z lewej strony bazę rozświetlającą z Rimmela, taką nawilżającą z NYXa i jeszcze rozświetlającą z Pixi, której jeszcze nie testowałam, ona sobie tutaj czeka. Następnie podkłady oraz korektory. Podkład Double Wear na większe wyjścia albo na jakieś długie nagrywki, długi dzień. A Better Than Perfect z Eveline na co dzień, uwielbiam ten podkład. Korektory, głównie teraz sięgam po ten z Lancome, czyli All Over Concealer, ale czasami czy jako baza pod cienie, czy jak potrzebuję czegoś bardziej trwałego, no to używam tego z Rimmela. No i tutaj jeszcze fajna drogeryjna opcja, czyli korektor ze Stars from the Stars, Moon Touch. Mam wrażenie, że one są do siebie bardzo zbliżone, do tego właśnie z Lancome. I tutaj też jeszcze jedna rzecz, którą chcę przetestować, czyli Pixi Under Eye Brightener. Po lewej stronie są pudry, oczywiście Better Than Perfect pod oczy, następnie z kolekcji Variette Hydra Loose Powder, którego jeszcze nie używałam. Zaczynam testy, ponieważ właśnie skończyłam poprzedni puder, którego używałam. I tutaj jeszcze prasowany z Lancome, którego zazwyczaj używam do poprawek. Kolejna sekcja to bronzery. Tutaj wsadziłam ten bronzer, którego aktualnie używam, kremowy z Fenty Beauty. I trzy bronzery, czyli Estée Lauder, Affect, mój ulubiony, i tutaj Ziemia Egiptu. W sumie ją mogę <laughs> przenieść z powrotem, ponieważ to jest bronzer, którego używałam, jak byłam bardziej opalona, ponieważ faktycznie wtedy potrzebowałam czegoś mocniejszego, a te dwa fajnie mi się sprawdzają, gdy jestem tak jak jestem teraz, czy jaśniejsza. Kolejne są róże. Tutaj, słuchajcie, coś, w czym jestem zakochana ostatnio, czyli róż z Rare Beauty, Hope. No, po prostu nałogowo używam. Jeszcze oprócz tego taki różowy róż z Lancome. Trzy kremowe, z czego tylko jeden używałam, czyli Inglot z serii Komunikatywnie. Troszeczkę już widzę, w opakowaniu mi się odbarwił. Nie wiem, czy to jest tylko to, co jest na ściankach, czy po prostu się właśnie rozwarstwił trochę, ale zobaczę, czy jeszcze on jest zdatny do użytku. Następnie rozświetlacze tutaj Exhilarate z Rare Beauty, taki ciemniejszy z Estée Lauder, który jest przepiękny, ale jego używam bardziej do ciała, ponieważ na twarz jest dla mnie zbyt ciemny. To jest numer 03, jak dobrze pamiętam. I jeszcze Champagne Pop z Becky, który już jest po przejściach, ale ta guma jest taka sama jak w przypadku opakowań Narsa, które się po prostu okrutnie brudzą i ciężko to jest później jakkolwiek ogarnąć. Tutaj jeszcze paleta produktów prasowanych z MACa, dwa sticki z Eveline do konturowania, dwie mgiełki, których lubię używać do utrwalania makijażu, właściwie scalania, nawilżania. Tu jeszcze konturówki, jakiś miks takich, których używam, błyszczyk do ust i jakieś szminki, które są tak stale w obiegu. W tej szufladzie, jak widzicie, jest totalny miszmasz. Jakieś akcesoria do włosów, pędzle, palety. Oryginalnie tutaj miały być same produkty do oczu, dlatego też podzieliłam jakby tak na te kategorie, dlatego żeby tutaj po prostu trzymać jakieś palety, które też zajęłyby dużą przestrzeń. Tutaj trochę wstyd, ponieważ są dwa puste opakowania po rzęsach.
Czemu tego nie wyrzuciłam wcześniej? To jest pytanie. <laughs> Na pewno zostanie tutaj paleta z Anastazji, którą uwielbiam. Z takich rzeczy, których używam, to są te maskary. Aktualnie używam tych dwóch maskar. Właściwie tę ze Estée Lauder już skończyłam, a Panorama jeszcze się w miarę tam jakoś trzyma, ale na pewno będę musiała już tutaj zrobić podmiankę na jakieś nowe. Zamkniemy tutaj to opakowanie sztucznych rzęs. Tu jest na przykład szminka Jeffree Stara, która w ogóle nie powinna być w tej kategorii. Opowiem Wam, co tutaj zostanie, ponieważ resztę omówimy tak naprawdę później w komodach, więc tutaj tylko to, co zostanie, to eyeliner z Eveline brązowy, cień błyszczący ze Stili, odcień rose goldowy, który uwielbiam, paleta z Bell, kolekcja Peachy Goddess. Lubię używać jej w codziennym makijażu, więc też zostanie. Co prawda do twarzy, ale to jest coś nowego, co muszę przetestować. Świetlista kredka do oczu, kolekcja Norviny. Duet do brwi, którego nałogowo używam już od dawna. Jedna zalotka z trzech, które tutaj leżą i te dwie są już od dawna zepsute, a tylko ta jedna działa. Maskara, którą chcę przetestować. Kremowy cień, który dosyć lubię. Pisak do piegów oczywiście tu zostaje. Czarny eyeliner ze Estée Lauder. Jako że na dużą szufladę mam tutaj już rozpiskę, to jedyne organizery, które mogę użyć, to te małe, których mam tutaj 5. Na pewno dokupię jeszcze jakieś, w zależności od tego, ile tutaj jeszcze będę potrzebować, ale po prostu te małe opakowania wzięłam na zapas. I tak prezentuje się ta szuflada po organizacji. Tutaj na pewno jeden mały będzie potrzebny na te wszystkie akcesoria do włosów, które mi się tutaj przydają, żeby były właśnie pod ręką. Wydaje mi się, że dokupię dwa organizery na pędzle, żeby tutaj wsadzić i one by były z tej strony i następnie tam dalej po prostu już by były palety. Już wtedy nie potrzebowałabym tutaj nic więcej. Pierwsza szuflada to troszeczkę chaos, a to dlatego, że tutaj wsadziłam wszystkie rzeczy, które miałam w takim akrylowym organizerze, więc no nie ma tutaj porządku. Wcześniej były tutaj tylko pudry. Jak widzicie, nawet mam tutaj medale po moim półmaratonie i dyszce warszawskiej. To jest generalnie za dużo rzeczy, żebym się połapała. Co tak naprawdę robić, w jakiej kolejności. Po prostu będzie chaos, niestety. Podkład z Eveline, który kiedyś bardzo lubiłam, ale wyparł go Better Than Perfect. Baza z Rimmela w ciemniejszym kolorze, która zostaje. Dwie mini paletki z Natasha Denona, o ile nie jestem największą fanką tych palet, to one sobie zostaną, ponieważ będą fajne do podróży. Korektor z Rimmela, tylko w innym kolorze, jaśniejszy. I z Maybelline. Tego odcienia Captivated nie używam. Ten Cheeky bardzo lubię i tutaj jeszcze mam Peachy, którego też nie używam, więc też tutaj się pozbędę. Cienie z Lancome, z którymi się niestety nie polubiłam, więc one pójdą w świat. Kremowy bronzer z Eveline, który, no jak widać, był użyty przeze mnie, ale nie pamiętam, jak się sprawdził, więc jeszcze dam mu szansę. Cienie iskry absolutnie uwielbiam, w szczególności ten kolor, który niestety wygląda słabo, więc zostawię te dwa kolory, ale ten srebrny pójdzie w świat. Ten puder beżowy z Clarins, pamiętam, że go lubiłam, więc on jeszcze zostanie.
Tutaj ta nowa wersja Coty Airspun, która się u mnie nie sprawdza, ponieważ jest za bardzo rozświetlający, dlatego ten oddam mamie. Jeśli dobrze pamiętacie, to wcześniej byłam fanką SKN dwóch pudrów pod oczy. Ten ciemniejszy był fajny latem, ale już się przerzuciłam do coś innego, więc ten też komuś oddam. Tutaj mam paletkę z Charlotte Tilbury, która za bardzo nie jest używana, ale po prostu o niej trochę zapomniałam. Te szminki, pamiętam, kupiłam w super promocji i w takich niestandardowych dosyć kolorach. Czy je wykorzystam? Być może. Nie ma pewności, ale na pewno ten kolor jest taki najbardziej użytkowy, a resztę zobaczymy. Jakby muszę zobaczyć, jak one <laughs> wyglądają na ustach, zanim ich się pozbędę. Jest tutaj sporo kosmetyków, których jeszcze nie użyłam. Tutaj na przykład stick do konturowania, który jest tak jasnym odcieniu, że jest właściwie w tym samym kolorze co moja skóra, dlatego nie dla mnie. Kremowe bronzery z Inglota, które bardzo lubię. To, co zawsze robię, jak przeglądam kosmetyki, no to sprawdzam, jaki to ma kolor, czy jest jeszcze dobry, w sensie czy konsystencja się nie zmieniła, zapach i tak dalej. No i tak zazwyczaj wyglądają moje ręce. Tutaj widzicie, jak się błyszczy. Ten eyeliner zdecydowanie go zostawiam. Tutaj nie będę w stanie przejść przez wszystkie szuflady, wiecie, każdy produkt pojedynczo, bo tych szuflad jest po prostu za dużo, dlatego też musiałam to uprościć, ale jak widzicie, w niektórych jest względny porządek, więc wtedy łatwiej będzie mi po prostu przejść przez te wszystkie kosmetyki. Mam tutaj dwa bronzery z marki Benefit Hoola, które na pewno wykończę. Nie wiem, czy ten jaśniejszy też, ponieważ on jest bardzo jasny, raczej tak jasnej karnacji nie miewam, w sensie nie dopuszczam do takiego momentu, żebym była aż tak jasna. Tak samo tutaj w przypadku mlecznej czekolady z Too Faced, ale jakoś ciężko mi się z tymi rzeczami pożegnać. Mam tutaj sporo bronzerów, po które nie sięgnęłam już od dłuższego czasu. Ten kolor mi się bardzo podoba, jest taki cieplutki, jak lubię, więc bronzer z Glam Shopu zostaje. Nie chcę mi się teraz zakręcić. Zapomniałam totalnie o jego istnieniu. Co my tutaj mamy, to bronzer z Natashy Denony. Temu duetowi jeszcze dam szansę, ponieważ nie pamiętam, jak wyglądały te produkty na twarzy. Płynne bronzery, które widzę, że są trochę za jasne. Tutaj już mogę powiedzieć w latach, że tych rzeczy nie używałam. Pamiętam, że ten bronzer lubiłam, Physicians Formula, więc zostawię jeszcze, ale z tymi się tutaj żegnam. Następnie róże do policzków. I co na pewno zostawię, to to, co jest schowane tutaj z tyłu. Ale tylko w tej wersji różowej, którą bardzo lubię. Ale ta brzoskwiniowa nie przypadła mi do gustu. To serduszko z Too Faced to mam wrażenie, że był jeden z tych pierwszych wysokopółkowych kosmetyków, które używałam. Mam do niego sentyment, ale już od dawna nie używam, więc czas się pożegnać. Zostawię sobie na pewno ten róż Dandelion, który mi się świetnie sprawdza w momencie, gdy naprawdę jestem blada. Bardzo podoba mi się ten kolor różu w kremie, więc go sobie sprawdzę na policzkach. Ale pozostałe róże mi absolutnie nie są potrzebne w takiej ilości, więc Co się będzie nadawało, to puszczę dalej w świat. Rozświetlacze, czyli kategoria, która zawsze była moją topką, a ostatnio prawie w ogóle nie używam, tak czy inaczej jest tutaj sporo pozycji, które chcę zostawić. Przede wszystkim rozświetlacz Anastasia Amrezy, który już od dawna nie jest w sprzedaży, ale go po prostu uwielbiam. MAC Soft and Gentle, Moonstone z Becky, Cookie z Benefitu także zostanie. Ten rozświetlacz z Bicoru także lubię, do jasnych karnacji jest przepiękny. A reszcie mówimy bye bye i to nie jest tak, że tutaj są słabe kosmetyki, ponieważ mam tutaj dwóch takich drogeryjnych ulubieńców, czyli Paese Wonder Glow, który jest cudny. Ten nawet nie wiem, czy jest jeszcze w sprzedaży, ale ten Lightning Setting Powder z My Secret to też jest absolutnie coś pięknego. Tutaj jeszcze rozświetlacze w postaci sypkiej, które są fajne do ciała i na pewno zostawię sobie tutaj ten z Claire Blanc, odcień Golden Skin 06, ponieważ on cudownie się mieni. Claresa ma także piękne kolory, ale właściwie po nie nie sięgam, więc nie potrzebuję ich zostawiać, a ktoś na pewno skorzysta z moich bliskich. Zostawię na pewno też ten balsam z Resi, bo co prawda wolę jego jaśniejszą wersję, ale ten także pięknie wygląda na skórze. Ten rozświetlacz w płynie z kolekcji A Wings of Colors z Magdą Pieczonką także jest super, więc też go zostawiam. Szuflada z bazami i z korektorami, w której tak naprawdę wydaje mi się, że mogę zostawić śmiało ten korektor z L'Oreala, którego jeszcze nigdy nie używałam. Ale jeśli chodzi o wszystkie pozostałe tutaj produkty, to mam wrażenie, że to już są rzeczy, które są dawno po terminie i raczej nie będzie bezpiecznie ich używać na twarzy, może oprócz tej bazy, ponieważ to jest no raczej jeden z nowszych produktów tutaj, więc cała reszta idzie niestety do kosza. W przypadku podkładów też tutaj jest kilka takich, które się tutaj zdecydowanie za bardzo zasiedziały, ale jest kilka takich świeżych, które właśnie stąd wyciągnę. Są bardzo zakurzone, ponieważ od dawna nie używane, ale co ciekawe, to jak sprawdziłam, to też szminki nie zmieniły zapachu, konsystencji ani nic, mimo tego, że mam już je naprawdę długo, więc na spokojnie sprawdzę, zobaczę, czy są zdatne jeszcze dla mnie do użytku, a jak nie, no to pozbędę się tutaj ich, ponieważ faktycznie mam je bardzo długo. Mówię o tych wszystkich z Maka, bo te z Kobo to w miarę nowości. Szuflada, która nie ma w sobie tutaj w sumie praktycznie żadnej kolorówki, oprócz utrwalacza do makijażu, który zostaje oczywiście tutaj, <laughs> fixing spray z Kryolanu. I tutaj jeszcze jakieś miniaturki, te z Douglasa są z zeszłorocznego kalendarza adwentowego i tutaj też mam jakiś Ritualsa też z zeszłego roku. One zostają i czekają po prostu na wyjazdy. W kolejnej szufladzie mam tutaj konturówki, kredki do oczu oraz eyelinery. Co się z tych rzeczy nadaje, muszę sprawdzić tak naprawdę, czy one już nie pozasychały, te niektóre produkty, czy są jeszcze zdatne do użytku. Tutaj żółty eyeliner jest jak najbardziej w porządku. Właśnie mam takie kolorowe z NYXa, które uwielbiam, Epic Wear. To są naprawdę cudne eyelinery.
Kolorowe, mocno pigmentowane, które się nie kruszą na jaskółce. Z tych wszystkich rzeczy tutaj najbardziej świeżymi <laughs> kosmetykami są na pewno te konturówki i kredki z Mesaudy. Konturówki z Glam Shopu też są w miarę nowe, ale ich w ogóle nie używam, więc ich się pozbędę na pewno. Te konturówki i kredki z Mesaudy są super, ponieważ są zastygające, tak samo też jak te kredki z Maybelline'a, które tutaj zostawiłam. W tej szuflady na pewno pozbywam się wszystkich klejów do rzęs. Nie są one jakoś bardzo stare, ale żaden z nich mi nie pasował i nie wiem, po co je trzymałam tak naprawdę tutaj. No i sprawdźmy, co tutaj się nadaje. Duraline to jest produkt nieśmiertelny. <laughs> Mam wrażenie, że wszystkie te rzeczy, które są w tej szufladzie, są tu stanowczo za długo, są wyschnięte. Wszystkie te do brwi, ale w przypadku maskar to inna para kaloszy, ponieważ tutaj zawsze trzymałam zapas maskar, które nie były otwierane. Dlatego zostają te maskary z Lancome i te kolorowe z Maybelline. Te żele na pewno są dobre, więc pójdą w świat. Oprócz tego mam jakieś cienie, eyelinery, pomady, ale to wszystko już jest tutaj za długo, więc z tymi rzeczami się pożegnam. Szuflada z pigmentami to jest coś, z czym absolutnie nie mogę się pożegnać. Tutaj zostaną na pewno wszystkie te z Afektu, które uwielbiam. Z Maka być może też. Więc tutaj oprócz eyelinerów, które na pewno już są za bardzo suche, wszystko zostanie, jakieś brokady też się przydadzą. Może kiedyś do jakichś ozdób, czy paznokci, czy czegokolwiek, więc tutaj raczej większość zostanie ze mną. Podobnie ze sztucznymi rzęsami. Tutaj też zrobię sobie na spokojnie jakąś przebiórkę, ale wydaje mi się, że wszystko jest takie użytkowe jak najbardziej dla mnie. Ale w paletach zrobię konkretny remanent. Tutaj na pewno co chcę zostawić, to wszystkie palety z Anastazji Beverly Hills, ponieważ to są te cienie, które najbardziej lubię, którą formułę uwielbiam, więc sobie wszystko tylko ładnie poczyszczę i wsadzę do komody. Podsumowując, co zostawiam, to te palety połysków z Glam Shopu, te wszystkie turbopigmenty, holo cienie, oczywiście zostaje mi taka mini paletka. Dwie palety z cieniami takimi pastelowymi mogą się przydać, tak naprawdę fajny pop of color możemy uzyskać. Te palety uwielbiam ze względu na szatę graficzną, ale także na cienie. Tutaj też jak najbardziej niektórych mogę użyć w makijażach, więc zostają. No jak mówiłam, palety z Anastazji. Przejdźmy jeszcze przez te rzeczy, które zostawiam. Dwie palety z Glam Shopu, Esencja oraz Neutralna. To są palety, których używałam do mojego ślubnego makijażu i chcę zrobić filmik z tym makijażem. Wiem, już dawno temu to było, ale chcę to nagrać, więc póki co zostają. Tutaj mam bronzery i także róż trochę po przejściach, ponieważ często przeze mnie używane ze Stars from the Stars, które zostają. Pudry chyba będą tutaj z tyłu, albo nawet w tej dużej części, jeszcze nie wiem, ale tutaj mam jeden. Z podkładów, które miałam w toaletce, to usuwam ten z Paese, nie sprawdził mi się. Tutaj mam zużyty już praktycznie True Match Nude, ale dokończę go.
All Hours też już na wykończeniu. Ten CC Cream się u mnie nie sprawdził, więc też go oddam. Ten z Maka zostawię, ale w sumie bardziej do używania na ciało niż do twarzy. I zostawię też te mocno kryjące podkłady ze Stars from the Stars. Z Bas mam tutaj dwie, które mi się sprawdzają, więc też tutaj dorzucę. I szminki, które lubię, ale które rzadziej używam, także zostają. A teraz zadzieje się magia i wsadzę tutaj te wszystkie rzeczy, które zostawiam z tamtych komód. I tak prezentuje się ta szuflada po przeorganizowaniu wszystkiego. Czy to jest dalej racjonalna ilość? Nie powiedziałabym. To jest dalej za dużo na to, wiecie, ile jest jedna osoba w stanie zużyć, ale jak już mam te rzeczy, a nie wiem, niektóre są kilkuletnie, więc już nikomu nie oddam, no to jakby jak jest szansa, że jeszcze użyję, no to sobie podtrzymam, póki mam tak naprawdę <laughs> na to miejsce. Także tak to się prezentuje. Jeszcze tutaj dorzucę organizery z tyłu, żeby właśnie parę sekcji tutaj dodać, tak jak mówiłam o tych pigmentach, brokatach, to jeszcze tutaj dorzucimy i wszystko będzie po prostu na tip-top. Bardzo mi się <laughs> podoba, jak to wyszło. Jedyne, co mnie martwi, to fakt, że przeszliśmy dzisiaj jedynie przez te kosmetyki, które były w tych dwóch komodach. A jest jeszcze jedna komoda, którą wcześniej, jeszcze zanim tutaj pozmienialiśmy te pokoje ze sobą, to miałam taką dużą komodę za plecami i tam trzymałam wszystkie nowości, zapasy kosmetyków, ogólnie wszystkie nowe kosmetyki. No i tam trochę tych rzeczy jest i też muszę to na spokojnie przejrzeć, więc jest duża szansa, że tutaj parę rzeczy z tych, co są w tym momencie w szufladzie, pozamieniam, w sensie, że jakby wyrzucę stąd na rzecz właśnie jakichś nowych rzeczy. No ale wiadomo, że tamte też muszę przetestować, zobaczyć, czy mi się sprawdzają, czy nie. Tutaj mam takie, wiecie, kosmetyki, które lubię. Jeśli faktycznie dużo się tutaj zmieni i będziecie chcieli zobaczyć, to wtedy zrobię już taki update właśnie z organizacją kosmetyków, co ja dokładnie tutaj mam, dlaczego te rzeczy tutaj trzymam, w sensie co mi się w nich spodobało tak na spokojnie, ponieważ z tym sprzątaniem toaletki jednak jest problem, żeby powiedzieć co nieco o kosmetykach i żeby ten film nie trwał godzinę, czy nawet więcej, wiecie, jakbym chciała o każdym produkcie chociaż zdanie powiedzieć, no to trochę byśmy tutaj czasu spędzili, więc zrobiłam to tak wszystko w skrócie, ale na spokojnie będę mogła właśnie osobny film nagrać o tej organizacji, jakie tutaj mam kosmetyki i ich recenzje. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!